Witam serdecznie po małej covidowej przerwie w moim wydaniu. Ale no właśnie, czas covidu był takim czasem, w którym człowiek no, może zastanawiać się trochę bardziej nad tematem śmierci, ale w ogóle czas listopada to jest taki dzień, wiadomo, Wszystkich Świętych, Zaduszki, no i Halloween. No, co z tym Halloween? No, może warto dzisiaj się nad tym zastanowić. Przełom października, listopada to jest taka już tradycyjna wojenka kulturowa w internecie na temat Halloweenu. I wielu ludzi yy, pisze tak, udostępnia taki post, że jestem katolikiem, więc nie świętuję satanistycznych świąt Halloweenu, nie? Okej, jasne, rozumiem, że no, kontekst satanistyczny tego święta Halloween, jasne, są ludzie, którzy są satanistami, którzy się no, robią różne dziwne i złe rzeczy w tym czasie, ale jednak większość ludzi, która zaczyna zasysać Halloween i tak dalej, nie ma na myśli bycia satanistami i warto sobie to wziąć na to poprawkę, bo jeżeli ty ciągle wszędzie, we wszystkich widzisz szatana i w ogóle robisz z ludzi satanistów, to warto się zastanowić i pójść do egzorcysty, czy przypadkiem z tobą nie jest jakiś problem. Ale nie o tym chciałem mówić, tylko właśnie, czy jest pewien sens w ogóle bawić się w Halloween. Bo jak dla mnie to nie jest kwestia satanizmu, ale jakiejś takiej pustki, a czasem wręcz głupoty.
Are you stupid or something?
I'm as stupid as a stupid does.
A to parę absurdów, jakie widzę w całym świętowaniu przez katolików Halloweenu. Po pierwsze, jeżeli widzę ludzi dorosłych, którzy malują się i przebierają za jakieś trupy, tylko po to, żeby był powód, żeby się napić, no to uważam, że jest to trochę słabe, tak. To przecież można się spotkać i posiedzieć miło w jakimś towarzystwie bez no, konieczności y, ubierania tego w jakieś takie, wiecie, y, szatki typu jestem y, żywym trupem, nie? No, ludzie, no nie jesteśmy już w przedszkolu, nie? Po drugie, często ludzie, którzy ubierają swoje dzieci na Halloween i przebierają je tam i robią z nich potworki takie, żeby były jak najbardziej straszliwe, jakoś dziwnie ci ludzie często nie zabierają swoich dzieci na pogrzeby, ponieważ uważają, że jest to zbyt drastyczne doświadczenie dla tak małego dziecka, żeby zabrać je na pogrzeb, na mszę pogrzebową gdzieś na cmentarz. Nie, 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 nie. Moje dziecko nie może, nie mogę go nastawiać na taką traumę gdzieś tam, ale mogę go przebrać za wilkołaka, za trupa i poderżnąć mu gardło, albo za jakąś pętlę mu tam zrobić, nie? Tak, wszystko pasuje.
Po trzecie, nie wiem, za moich czasów często były takie imprezy jak bale przebierańców i wtedy mogłeś się przebrać za różne postacie. Jasne, czasem ktoś się przebrał, przyszedł z jakąś strzałą w głowie i tak dalej i chciał kogoś postraszyć, ale generalnie to były takie bale przebierańców, więc mogłeś się przebrać za co chciałeś, za kogo chciałeś i można było imprezować. Był to czas karnawału i były często dyskoteki, w których trzeba było się przebrać, żeby w ogóle wejść na taką dyskotekę. No to można takie rzeczy robić i nie trzeba dorabiać do tego żadnej ideologii. Czwarty absurd to często, wiadomo, październik, listopad to już jest taki czas, kiedy jest już dość ciemno, około godziny siedemnastej, szesnastej, siedemnastej już zaczyna się ściemniać. I wielu rodziców mówi, że w tym czasie, w czasie października, no to nie, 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 jest za ciemno, jest niebezpiecznie, moje dziecko nie może iść na różaniec do kościoła. Ale może zasuwać po osiedlu, po wszystkich klatkach i straszyć i mówić cukierek albo psikus. Brawo. No i generalnie w Halloween przebieramy się za jakieś trupy, za zombie, za kościotrupy, za, robimy sobie charakteryzacje, w których mamy jakieś poderżnięte gardła, czy przebite, przestrzelone głowy, pełno krwi, latamy gdzieś z nożami i straszymy ludzi po to, żeby, no wiadomo, że ich tak przestraszyć, ale tak dla jaj. I to wszystko można nazwać kultem śmierci, ale chodzi w tym kulcie śmierci o taki, o taki dystans do tego, że, do, do tego, że jest, przebieram się za trupa, to mam taki dystans do śmierci, do umierania, bo wiadomo, że mnie to jakoś specjalnie nie dotyczy, że to jest taka zabawa. No i czy ta zabawa, jako dla ciebie człowieka wierzącego, będzie ci w czymś pomagać, kiedy będziesz umierać? Bo wiesz, w życiu odprawiłem kilkaset pogrzebów i okazuje się, że jakoś na żadnym pogrzebie nie widziałem ludzi, którzy byliby z dynią na głowie, albo przebrani za kościotrupa, albo mało tego, ucharakteryzowani jak ich zmarły dziadek, który leży właśnie w trumnie. Jakoś wtedy nikt się nie śmiał. Jakoś nikt wtedy nie miał tego dystansu do śmierci. Wtedy widziałem ludzi zapłakanych, rozbitych w kawałki, którzy nie wiedzieli, co mają zrobić. Może warto w temacie śmierci właśnie przemyśleć pewne sprawy, aby wtedy, kiedy ona nadejdzie, wiedzieć, co mamy robić. I obojętnie, czy dotknie mnie, czy dotknie kogoś mojego bliskiego, ale żebym wiedział, co mamy robić. Kwestia pierwsza, którą warto sobie uświadomić.
Dlaczego umierasz, mamo?
It's my time.
Bo przyszedł już mój czas.
It's my time.
Nie. Nie bój się, kochanie. Śmierć to tylko część życia. Jest nam wszystkim pisana.
Myślę, że wielu ludzi wierzących, nas, nas katolików, ma pewien jakiś szok, przeżywa pewien szok z powodu jakiegoś dziwnego myślenia o śmierci. Nie wiem, dlaczego ludzie wierzący myślą, że nie umrą. Biologicznie, fizycznie. Słuchajcie, my jesteśmy generalnie zwierzętami, z których Pan Bóg zrobił człowieka, więc i tak jak wszystko w tym świecie zwierząt umiera. Normalnie, fizycznie, biologicznie pewne procesy ustają. I nas to też dotyczy. Przecież śmierć jest częścią życia. Dla nas, jako ludzi wierzących, śmierć jest częścią życia. Nie jest końcem, ale jest częścią. Końcem doczesnego życia, tak. Ale wiemy, że Chrystus dopisał ciąg dalszy. Że nie jesteśmy tylko zamknięci tutaj w doczesności. Ale jest nam pisana nieśmiertelność. I ta nieśmiertelność, ona się zaczęła, odkąd przyszliśmy na świat. Śmierć nie zmienia naszej nieśmiertelności. Po śmierci będziesz tym samym człowiekiem, z tą samą pamięcią, z tymi samymi wspomnieniami, z tym samym głupim poczuciem humoru, może, nie wiem, zobaczymy. Ale yy, pamiętajcie, że bez śmierci nie ma zmartwychwstania. Czasami mnie zaskakują ludzie, którzy przychodzą i na przykład obrażają się, kiedy ktoś bliski im umrze. Obrażają się na kogo? Na Boga. Znaczy, ja rozumiem, że to jest wielka tęsknota, czasami jest to trauma, czasami jest to szok i jest to bardzo ciężkie doświadczenie, ale i mamy dużo w sobie emocji, ale często wywalamy je na Boga, bo wiemy, że i tak się nie odezwie, nie, nie będzie pyskował, bo jeszcze jak po kimś ryczysz, to ci odpysknie. A Bóg jednak jest cierpliwy i raczej nas daje nam się wygadać. Tylko że nie zostawaj na, nie poprzestawaj na tym, żeby się zaciąć w czymś takim. Często ludzie zwalają winę na Boga, bo nie wiem, Bóg im zabrał kogoś. Ludzie, od zawsze umieramy. Każdy z nas umrze. Weźcie sobie, wdrukujcie w głowę i nawet jeżeli chodzisz do kościółka i bardzo, bardzo dużo się modlisz, to też umrzesz. No chyba że zaskoczy cię koniec świata i wtedy Pan Bóg przyjdzie tak w całości. Wtedy masz szansę na trochę inne zakończenie. Ale generalnie większość z nas umiera. Fizycznie umiera. Dlaczego? Bo bez śmierci nie ma zmartwychwstania. Chcesz zmartwychwstać, żyć wiecznie? No to sorry, ale musisz umrzeć. Chyba że doczekasz końca świata paruzji, to wtedy trochę są inne zasady, ale dzisiaj nie o tym.
A w ogóle zdradzę wam sekret. Jezus Chrystus, nasz Bóg, też umarł. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? I patrzcie, i nie obraził się na swojego Ojca w niebie. No? No tak to jest. Jeżeli my mamy być Chrystusami, czyli jesteśmy wszczepieni w Chrystusa i mamy Go naśladować, no to naśladowanie wiąże się też z tym, że przeżyjemy śmierć tak, jak On ją przeżył. Czyli oddamy siebie, całą swoją duszę, całe swoje serce w ręce Ojca. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. Po to żyjemy codziennie naszą wiarą, żeby w momencie umierania umieć tak powiedzieć z czystym sercem, z czystym sumieniem. Panie Boże, każdy dzień starałem się przeżyć z Tobą, więc moje odejście też chcę przeżywać z Tobą. Mało tego, wiem, że Ty po drugiej stronie na mnie czekasz. Już w końcu nie będę musiał w Ciebie wierzyć, bo w końcu Cię zobaczę. Więc jest to spotkanie z osobą, za którą tęsknimy. No chyba że nie mamy relacji z Panem Bogiem, olewaliśmy temat przez całe nasze życie, no to będzie bardzo ciężko nadrobić to w godzinie umierania. I raczej nie liczmy na tą opcję. Jasne, są opcje typu o, ten dobry łotr na krzyżu, który jeszcze się nawrócił, no ale on właśnie spotkał Jezusa i wyznał mu to szczerze. Nie znamy całej jego historii, ale może warto napisać swoją już teraz i zacząć ją pisać atramentem przyjaźni z Bogiem. Dlaczego nie? A teraz od strony duchowej mała instrukcja, co robić, kiedy ktoś umiera. Co mamy robić, kiedy ktoś z naszych bliskich umiera? Przede wszystkim pogadać z nimi i powiedzieć: ej, czy ty jesteś gotowy na spotkanie z wiecznością, z Panem Bogiem? Mówi, jak twoje serce? Mówi, słuchaj, zadzwonimy do księdza, przyjdzie, wyspowiada cię wtedy, kiedy jesteś trybny, kiedy jeszcze kontaktujesz, kiedy jesteś świadomy, kiedy jesteś w stanie przyjmować komunię świętą. Przecież komunia święta jest potrzebna jako wiatyk, czyli ostatnia komunia, czyli ostatni pokarm na drogę do wieczności. Dostajesz Chrystusa do serca i On cię przeprowadza na drugą stronę, kiedy umierasz. No, najlepsze zakończenie z możliwych, tak? Jest Chrystus, jest twoim przyjacielem, czyli pojednałeś się z Nim, jeśli było coś, co cię od Niego oddzielało. Mało tego, przyjąłeś Go do serca i czekasz na spotkanie już twarzą w twarz. Tak powinniśmy kończyć nasze życie na tym świecie i o to się starajmy. Oczywiście są sytuacje, kiedy ktoś z naszych bliskich już nie kontaktuje, nie, nie jest w stanie, jest w takim stanie na przykład agonalnym. No, to jest to, że na przykład nie wiemy, kiedy jest stan agonalny, bo na przykład nie mamy doświadczenia. Jak człowiek bywa czasami przy ludziach, którzy umierają, czy idziesz do hospicjum i im posługujesz, to jesteś w stanie odróżnić, czy to już jest koniec, czy jeszcze nie. Często rodzina zwleka. Nie zwlekajmy, zróbmy to im szybciej, tym lepiej. Przede wszystkim trzeba być gotowym duchowo.
I warto wtedy też zadzwonić po księdza, powiedzieć: proszę księdza, jest taka sytuacja, jest ciężka, nie? Sprawa, no już tata czy mama, czy tam dziadek nie kontaktuje, leży, traci przytomność. Jakby go ksiądz przyszedł i namaścił. I właśnie wtedy ksiądz przychodzi i namaszcza kogoś, kto nie jest w stanie się wyspowiadać. Nie jesteś w stanie się wyspowiadać, nie jesteś w stanie przyjąć łaski uświęcającej. Ale jeżeli właśnie jest taka sytuacja, gdy nie masz już świadomości, wtedy namaszczenie chorych, sakrament namaszczenia chorych daje odpuszczenie grzechów. I w ten sposób dostajesz, że tak powiem, last minute jeszcze yy, łaskę. Tylko ktoś musi o to poprosić. I właśnie w tym jest rola rodziny, nas, rodziny, żeby zadbać o to i nie, od, nie czekać na to do ostatniej chwili. Mało tego, towarzyszymy tej osobie, jesteśmy przy niej, czasami może na zmianę, byle żeby nie była sama. Oprócz tego, jeśli mamy świecę gromnicę, ona właśnie jest wtedy po to, żeby ją postawić, zapalić. Świeca gromniczna, czyli ta, którą, jeśli nie masz takiej, to w lutym możesz sobie poświęcić, w Matki Bożej Gromnicznej, a po prostu świeca ze chrztu, którą masz. To wtedy się stawia, tak żeby ten zmarły, leżąc w łóżku, patrzył i widział to światło, które prowadziło go przez całe życie, które dostał na Chrzcie Świętym, nie? Ta świeczka była wtedy, to się odpaliło i wiara, której, której symbolem jest ten płomyk, prowadziła go przez całe życie, więc przy umieraniu też niech będzie mu światłem. I to jest tak jak w tej przypowieści o pannach roztropnych, których lampy się paliły, to jest też takie fajne nawiązanie. Ale wtedy też prosisz Matkę Bożą o wstawiennictwo, żeby też Cię odprowadzała do wieczności. Modlimy się, koronkę do Bożego Miłosierdzia za, z taką osobą przy niej, żeby ona czasami nie jest w stanie się modlić, ale może słuchać. Różaniec, litanię do świętego Józefa i prosimy generalnie o to, aby Pan Bóg miał tą osobę w swojej pieczy. Nie wiem, jak ta historia się zakończy, prawdopodobnie tym, że umiera, bo to już jest taki stan, ale wiemy, że nawet tą najcięższą chwilę odchodzenia, wiemy, że Chrystus ma w swojej opiece tą naszą bliską osobę i to jest najważniejsze, co możemy zrobić. Oprócz oczywiście naszej obecności i bycia po prostu dla.
No i wersja halloweenowa instrukcji, kiedy ktoś umiera.
Jeśli jesteś człowiekiem, który świętuje Halloween, a nie wszystkich świętych i nie karmi się sakramentami, to w tym momencie co robisz, kiedy twoja bliska osoba umiera? Podchodzisz do jakiejś swojej umierającej babci i mówisz tak: babciu, cukierek albo psikus. Mało tego, może dajesz do jej ręki jakąś taką dynię, żeby sobie potrzymała przed śmiercią. Albo robisz jakiegoś fajnego selfiaczka, bo przecież wygląda jak śmierć, nie?
No i widzicie, Halloween w niczym nie pomaga, jeśli przychodzi co do czego. Podsumowując, jak widać, śmierć jest bardzo ważnym fragmentem naszego życia, bardzo ważnym momentem, na który przygotowujemy się przez całe życie. Dlatego warto korzystać ze sprawdzonych rozwiązań, duchowych rozwiązań, a nie płytkich i głupich, które nic nie wnoszą. Dlatego warto karmić się tym, co mądre, Bożą mądrością. I o takiej Bożej mądrości przypomina nam w listopadzie uroczystość Wszystkich Świętych, w czasie której świętujemy, jesteśmy na Eucharystii, bo się cieszymy, bo wiemy, że nasze życie jest wieczne z Bogiem w niebie, chyba że wybierzemy sobie inaczej. I oczywiście Dzień Zaduszny, w których wspominamy tych wszystkich, którzy potrzebują tego, co najważniejsze, czyli łaski, Bożego miłosierdzia. A to my możemy im je wyprosić przez ten listopad, przez nawiedzenie cmentarza, modlitwę za nich, a nie tylko wstawianie znicza albo chryzantem, bo to w niczym nie pomaga. To tylko jest symbol tego, że pamiętamy modlitewnie, ale jeszcze bardziej, kiedy odprawimy, kiedy zamówimy mszę świętą za taką osobę, albo przyjdziemy na mszę świętą i ofiarujemy komunię w jej intencji, albo uzyskamy odpust zupełny. To powinniśmy robić, to powinniśmy kultywować, to powinniśmy przekazywać dzieciom, swoim dzieciom, bo przecież kiedyś każdy z nas umrze, no i warto byłoby, żeby młodsze pokolenie modliło się za nas, odprawiało mszę za nas, odwiedzało nas na cmentarzu, nie tylko po to, żeby postawić znicz, ale żeby ofiarować koronkę do Bożego Miłosierdzia za nas. Będziemy tego potrzebować. Jeżeli tego nie przekażemy młodemu pokoleniu, to nikt za nas tego nie zrobi. Oni będą sobie świętować Halloween, a my będziemy czekać na Boże zmiłowanie w czyśćcu. A na koniec taki filmik, który jest takim dobrym podsumowaniem płytkości i trochę takiej głupoty całego Halloweenu, bo może się okazać, że wtedy, kiedy ty umierasz i potrzebujesz pomocy, wszyscy inni dookoła będą się po prostu tylko śmiać i myśleć, że to taki performance.
Hombre araña. Hombre araña. Hombre araña.